Witam serdecznie na moim ósmym poście. Chcę Wam opowiedzieć o dniu i to wyjątkowym dniu, jakim jest drugiego kwietnia. Każdy z Was będzie się zastanawiał, skąd taki dzień powstał i co było tym spowodowane. Jak widać, jest mowa na temat świadomości autyzmu, jak widzicie na grafice stworzonej przeze mnie. To teraz przyjrzyjmy się faktom na temat tego dnia. Więc opiszmy, co to jest za dzień, jak powstał i z jakiego kraju się wywodzi. Światowy Dzień Świadomości Autyzmu, po angielsku World Autism Awareness Day, w skrócie W A D, to święto obchodzone corocznie drugiego kwietnia z inicjatywy Kataru w osobie jej wysokości Mouzi, małżonki emira Hamada ibn Khalifa al-Saniego, popartej przez Zgromadzenie Ogólne O N Z rezolucją z osiemnastego grudnia dwa tysiące siódmego roku i została opublikowana dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące ósmego roku. Obchody dnia mają na celu podnoszenie świadomości społecznej na temat autyzmu. Wizja i inicjatywy jej wysokości pomogły w realizacji praw dzieci niepełnosprawnych i ich społeczności, zarówno w państwach arabskich, jak i na całym świecie. Obchody dnia są również okazją do globalnego politycznego zaangażowania i bardziej efektywnej współpracy międzynarodowej w tej dziedzinie. Podstawowe założenia obejmują zwiększenie potencjału zaspokajania szczególnych potrzeb osób z autyzmem, umożliwienie rozwijania indywidualnych talentów oraz poprawę dostępu do usług opiekuńczych i pomocowych dla społeczności osób z autyzmem. W swoim przesłaniu z drugiego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku sekretarz generalny Organizacji Narodów Zjednoczonych podkreślił, że coroczne obchody Światowego Dnia Wiedzy na temat autyzmu mają zachęcić do podejmowania takich działań i zwrócić uwagę na niedopuszczalną dyskryminację, nadużycia i izolację, jakich doświadczają ludzie dotknięci autyzmem i ich najbliżsi. Jak podkreśla Konwencja Praw Osób Niepełnosprawnych, osoby z autyzmem są równe wobec prawa i przysługują im wszystkie prawa człowieka i podstawowe wolności. Moim zdaniem dlaczego autyzm ma kolor niebieski? Ja sądzę, że celem tego dnia jest zwiększenie świadomości społecznej na temat autyzmu oraz promowanie akceptacji i wsparcia dla osób z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. W tym dniu wiele budynków na całym świecie zostaje podświetlonych na niebiesko, co jest symbolem solidarności z osobami dotkniętymi autyzmem. Wydarzenia organizowane w ramach tego dnia mają na celu edukację społeczeństwa oraz zwrócenie uwagi na wyzwania, z jakimi mierzą się osoby z autyzmem i ich rodziny. Zachęca się również do działań mających na celu integrację i wsparcie, aby osoby te mogły w pełni uczestniczyć w życiu społecznym.